Hej, cześć, siemanko, kolanko, z tej strony Zając, a to jest trzeci odcinek z Survival Games. Dzisiaj e, na początku troszeczkę dłużej sobie porozmawiamy, ponieważ mam do powiedzenia kilka spraw i prosiłbym, aby każdy... A dobra, mniejsza o to. E, pierwszą sprawą jest to, iż chciałbym się was zapytać, czy byście e, chcieli na moim kanale serię z Minecraft Single Player. Em, zrobię sondę na internecie, dam link do tej sondy w opisie i zagłosujecie, czy byście chcieli, czy nie. I z-, em, chciałbym wam powiedzieć, abym chciałem was poprosić, aby głosowali e, moi widzowie, ponieważ e, ci hejt... O, fajnie. Jacyś e, hejterzy, co dopiero przyszli na mój kanał, chcą mnie zhejcić, to darujcie sobie. Hejćcie mnie na innych filmikach. Albo głosujcie, albo co tam na innych, bo ten jest dość ważny. Okej, kolejną sprawą jest to, że na pewno zauważyliście, po niektórzy, że mam nowy tekstur pack w Minecrafcie. E, tekstur pack nazywa się Faithful, jakby ktoś nie wiedział, choć to jest taki bardzo popularny tekstur pack, że, że em, nie wiedzieć o nim to jest e, grzech. No ale jakby ktoś nie wiedział, to mówię, że to jest Faithful. Teksturki są mm, podstawowe, tylko mm, ba-, ul-, bardziej ulepszone, mm, bardziej są szczegółowe. Są e, szczegółowe teksturki. Nie, przepraszam, ulepszone teksturki od tych, e, co gramy e, domyślnie w Minecrafcie. I kolejną sprawą jest to, że jak na pewno widzicie, troszeczkę serwer się zmienił, e, przynajmniej Survival Games, ała, au. E, bynajmniej Survival Games. E, jak widzicie, to jest troszeczkę wyższe tu, mm, bo dodano nowe, trzy nowe mapki. Mm. I dodano też parkour i tu pomoc. Teraz sobie spróbujemy przejść ten parkour, choć tutaj ludzie się pchają. Dobra, walę to. Um, A, full. Mm. W zasadzie tutaj nie ma nigdzie dołączyć. Bo to są same końcóweczki, tak wam powiem. Okej, to widzimy się z powrotem, kiedy dojdę do jakiejś mapki, więc na razie cześć. No hej, cześć, siemanko, kolanko, jestem z powrotem um, na mapce, która dość dob- dobrze wspominam. Na którą pamiętacie może w poprzednim Survival Games, w poprzednim odcinku odniosłem chyba dość, do, dość e, wysokie miejsce. Okej, już zaczyna się odliczanie, więc musimy szybko startnąć. Okej, jak na razie chyba dobry start, zaliczyliśmy. Ojeju. E, galotki, galotki, eku, eku, okej, dobra. E, mamy dobre eku. Teraz musimy szybko spierdzielać. Mi chyba troszeczkę tnie. A, zresztą. Okej, uciekliśmy im jakoś. Ojeju, dlaczego nie mam założonych e, moich galotków? To nie wiem. Okej, już wiem w miarę gdzie są skrzynki. Okej, nikt tu chyba nie idzie. To jest dobrze. Szybko, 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 szybko. Nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba w odcinku drugim. Mm. Gdzie jest ta skrzynka głupia? Tu. O, świetnie. Teraz szybko musimy biec przed siebie, bo będą tam kolejne dwie skrzynki, które pomogą nam w zwycięstwie. O, i tutaj w tych ruinach jakby są też skrzynki. Oby jakiś miecz, proszę miecz, proszę miecz. Yeah! Mamy miecz! Slime. Kurde, gdzie była tutaj? Tu. Kurde, tylko trzy jabłuszka. Skąd tu się wziął fa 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 fapek? On to dość duży jest. Au! Nie zadaje małych obrażeń. Znaczy no...
Okej. Teraz musimy um, iść na tą górę. Um, bo tam może się jakiś ktoś czaić. Ile, ile zostało? Zostało dziewięć osób, ale już yy, zginęło sześć, czyli no, nawet nieźle. Jak tutaj wbić? Ojej, już szkielet. Wow. Gdzie, gdzie on jest? Skąd, skąd atakuje? Ojeju, jeju. No i no nie dał nam nic, frajer. Okej, musimy szybko uciekać. Okej, tam jest jakaś ala wie wieżyczka mała. To może na nią się udamy. O, skrzynka! Ale ona chyba będzie pusta. Nie! Nie jest pusta. Świetnie, świetnie. Które są lepsze? Co zostawimy jak na razie? E, tą kolczugę, bo naprawdę nie wiem, która jest lepsza. Bo wiemy, że żelazno... Żel, żelazno, mhm. E, żelazo jest e, lepsze od złota, ale kolczuga gorsza od żelaza, więc nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, co jest lepsze. Czy kolczuga, czy... A zresztą możemy sprawdzić. Chyba jest na tym samym poziomie kolczuga i złoto. Ale mamy, ludzie, mamy bardzo dobre E Q, tylko że cierpi uz-, uzbrojenie, czyli miecz albo łuk, znaczy no. Aha, dobra. A nie jestem dobrym snajperem, jak już wam to mówię. Ła! Zajebiście, ludzie, zajebiście. Jak tego nie wygramy, to będziemy w czarnej dupie, wam powiem. Nie. Tam sobie, że niby mamy drewniany mieczyk. O, jakby teraz spadł, to byłoby słabe. Zastanawiam, gdzie mogą być... E... O, ho, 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 ho. Bardzo dużo rzeczy mamy. Czy w ogóle ludzie zbierają te skrzynki? Hmm, gdzie oni mogą być? Troszkę sobie popatrzymy. Pa... Hmm.
Nikt tutaj nie wychodzi, nikt mi pleców nie robi na szczęście. Okej, to jak na razie e, zbierajmy e, rzeczy. Jedziemy sobie jeszcze raz na tą górę tutaj. Hop, hop, hop. Ile mam w ogóle F P S-ów? No, prawie sto. No, bardzo dobrze. Hmm. Dobra. Ender Perło, leć! Świetnie. Szkoda, że Optifine'a nie mam. Okej, czterech graczy zostało. Tylko w grze. Więc e, ta liczba cały czas maleje, a my jeszcze żadnego fraga nie, e, nie zdobyliśmy. No. Okej, ludzie, e, ja wam teraz przypomnę, bo raczej nic tutaj e, nie będziemy robić e, szczególnego, wchodząc na tą górę. Więc wam przypomnę. E, w opisie filmu macie link do sondy, mm, która zadecyduje, czy... Wow! Wow, wow, wow. Trzy żelazne miecze. Ludzie, to, to nie jest sen, to jest rzeczywistość. Ludzie. Aj, laczy, laczy. Możemy zrobić hardcore i spróbować do tej lawy się, y, wody znaczy, wskoczyć. Ojej. Teraz jestem tak jakby w czarnej dupie. Ua! Super. Odradza mi się życie? Tak, odradza. Okej, ludzie. Ludzie, nie wiem, co ja mam teraz robić. Nie wiem, czy ja mam skakać do tej wody. Ale cóż, kto nie, nie ryzykuje, to nie zyskuje. Wow! Skok zajebistości to był. Wow. Wow. Okej, jesteśmy cali i zdrowi. No my... Bardzo dobre E Q. O ty.
Tak, ladży, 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 więc trzeba uważać. Okej, tu będzie troszeczkę ciemno. Okej, nic mi nie robi pleców. Ale ludzie, to było... Ten skok był super. A jak ja mówię, że coś jest super... Ej, trzech graczy tylko zostało. Tam jest jakaś skrzynka. Może będziemy mieć lepszy hełm. Gdzieś usłyszałem bardzo blisko piorun. Trzeba być bardzo, bardzo czujnym. Dobra, już mam złote. Ludzie. Musimy się trzymać na baczności. Bo yy, jest nieźle. Mamy bardzo dobre E Q, mam bardzo dobre uzbrojenie. Więc szkoda byłoby tego nie wygrać. No jakie cofki, no ladży, no. O, tam jest jakiś kolor. Wyszedł? Okej. No kurde, lagi, lagi, co to ma być?
Ludzie, co ma być? Raz jest, raz go nie ma? Ale go przecież nie ma w grze nawet, co to ma być? What the fuck? What the fuck? Okej. Okej, teraz może być troszeczkę nudno. Bo czekam na moje ofiary w tej chwili. Lol. Nie, naprawdę! O mój ci, jakieś lagi. Ale nie no, czat, ja w porządku. Ojeju, jeju, jeju. Mój genialny internet mówi, że jest, że jest. Cały czas.
Hmm, no to sobie przykampimy. Poczekam na nasze ofiary. Boże, z góry spadł. Hmm. Najgorzej w tych mapkach, gdzie... No jakim... O, tam jest, tam jest, okej, widzę go. Widzę, widzę jakiegoś pana.
Szkoda, że nie mamy łuku, to byśmy go zdjęli. No chodź. No chodź. No nie, bądź dupa, wchodź. No sojusz, tak, sojusz, no. Sojusz, sojusz. Chodź. Chodź, chodź. No chodź, mam drewniany miecz. Yes! Yes! Wygraliśmy tę walkę. Nie obraziłbym się, jakbym wygrał całe Survival Games. Okej, ludzie, zostały tylko dwie osoby. Dwie osoby zostały. To jestem ja.
Hmm, no gdzie oni są? No kurczę. Gdzie on jest, znaczy się, bo jeden koleś został. Keep blocks, co to ma być? What the fuck? Coś tu... Kurde. To mi się zaczyna nie podobać. Napisałem mu, bo czekam na spawnie. Ponieważ się już bardzo nudno robi. O, enderpearl. O, świetnie. O cholera mi jajko. Okej, zawsze mogę zrobić taki... Ojej. Takie wejście smoka. Tutaj troszeczkę się pobawimy w parkour. Zanim on przyjdzie, ten pan, to ja sobie wejdę. Kurde. Się robi tak. Siema enderperły, nie? Czy będzie epicka walka na drzewie?
Możesz cholera, gdzie on jest? Gdzie skampię tu. Czy tam?
O, jest, dobra. Nie! Oh my god! Oh my god! Ja... Nie! Oh my... Przepraszam, wyłączę mikrofon. To nie może być prawda. Nie. Ej, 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 ej. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Nie. Okej, dobra. Koniec tego użalania, trudno, no zabiliśmy się, no. No to się każdemu może zdarzyć, no. O, nie, jednak nie, tylko mi się tak może zdarzać. <laughs> Ale okej, to dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli podobało się, to oczywiście nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, zalajkować ten film i pozytywnie skomentować ten film. Jeszcze raz wam przypominam, że e, zapraszam do sondy, w, e, w której będzie, będę rozstrz-, w której będzie pytanie, czy chcecie e, nową serię e, z Minecrafta single player na moim kanale. Jeżeli... Hmm, ile to może trwać taka sonda? Nie wiem, z tydzień. Tydzień, okej. Od, e, od wrzucenia tego filmiku do internetu mm, jest tydzień do zakończenia sondy. Okej, to dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Cześć. I pa.